Witajcie, co zrobić z pędzlami, gdy skończycie już nimi malować, albo wałkami, bez znaczenia czy pędzel, czy wałek. Musicie coś z nim zrobić, gdy skończyliście malować i jeżeli nie chcecie go wyrzucać do śmieci. Co zrobić, dowiecie się w tym filmie. I to jest bardzo ważne, jeżeli nie chcecie wyrzucać to, czym malowaliście do śmieci, tylko użyć to w przyszłości, bo na przykład jeszcze nie jest zużyte, to musicie o to zadbać po malowaniu. Jeśli malowaliście pędzlem lub wałkiem farbą akrylową, czy fasadową, czy silikonową, to jak najbardziej umyjcie go jak najszybciej po skończonej robocie pod bieżącą wodą, najlepiej pod prysznicem, albo wrzućcie do wiadra z wodą, żeby przeleżał. Jeżeli macie jeszcze zamiar malować, ale zrobiliście sobie przerwę na parę godzin, czy przerwę dniową, to wtedy do wody je zanurzyć, żeby one nie zasychały. Natomiast ja osobiście polecam Wam po każdej skończonej pracy, nawet przed, nawet gdy robicie sobie przerwę, to te pędzle dokładnie wymyć po tych farbach, aby potem na świeżo ich używać. Oczywiście pędzle lub wałki, ale tu mówimy o wałkach albo pędzlach przy takich normalnych farbach, czyli takich, co umyjecie pod bieżącą wodą, bo one są łatwo rozpuszczalne w wodzie. Z nimi naprawdę nigdy nie ma problemów, o ile nie pozwolicie temu narzędziu zaschnąć. Natomiast jeżeli będziecie używali farby olejnej, tak jak ja mam teraz tutaj na pędzlu, albo farby do kaloryferów, czyli tą, którą mam ja akurat na pędzlu, to problem się pojawi w tym, że pod bieżącą wodą jej nie wymyjecie, dlatego że to jest farba oleista. Musicie tutaj rozwiązanie zrobić zupełnie inne, a mianowicie musicie zastosować dowolny rozcieńczalnik, czyli inaczej mówiąc rozpuszczalnik. Może być też zwykła benzyna, ale lepiej niż benzynę przecież kupić zwykły rozcieńczalnik, rozpuszczalnik i wtedy te pędzle lub wałki w niej zamoczyć. Takie rozpuszczalniki kosztują trzy złote za butelkę, do pięciu złotych dacie za pół litra, a więc spokojnie żaden wydatek, a możecie w nim zamoczyć wałki i pędzle i je uratować, bo inaczej, o ile w farbach akrylowych być może jakbyście nawet zaschnięte pędzle potem jakoś tam e, trochę pomęczyli w wodzie, to może byście je przywrócili e, do życia, natomiast no, wałki, pędzle, natomiast po farbach olejnych jak wam to zaschnie, to do życia przywrócić je jest bardzo trudno, a czasami nawet jest to już niemożliwe. Dlatego najważniejsze jest, jak skończyliście robotę, czy zrobiliście sobie przerwę z pędzlami umoczonymi lub wałkami w farbie olejnej, czy takiej do grzejników, no to powinniście się jak najszybciej je zanurzyć w rozcieńczalniku, czyli rozpuszczalniku, ewentualnie w tej benzynie. To pozwoli im jednocześnie nie zasnąć, a jednocześnie to rozpuszcza te farby oleiste, czyli jak już skończycie w ogóle robotę, to zamoczcie je w rozcieńczalniku i tam majtajcie długo tymi pędzlami w tym celu, żeby one po prostu pozbyły się tej farby, tej oleistości i tym samym potem ten rozcieńczalnik oczywiście powinniście zutylizować. Nie powiem jak, <laughs> Powinniście zutylizować i ten pędzel dokładnie później wytrzeć w jakąś szmatę jak do, lub wałek. Jak go dokładnie wytrzecie po rozcieńczalniku, jak tam wiecie, wymajtacie te wszystkie farby z niego, to wtedy będzie on normalnie funkcjonował w przyszłości. Nie będzie on zaschnięty, dalej będzie gładkie włosie czy miękki ten wałek.
No i wlałem sobie rozcieńczalnik i zobaczcie, że jak woda była, yy, rozcieńczalnik był przezroczysty, to już taki się zrobiła mleczny, ale jeszcze trochę pomęczymy ten pędzel i zobaczcie, że już się takie mleko zrobiło, bo ta farba po prostu puszcza. Ona całkiem jak puści, potem sobie pędzel wytrę, farbę, <laughs> rozcieńczalnik sobie zutylizuję, nie pytajcie mnie w jaki sposób, ale w prawidłowy sposób. No, a pędzel jeszcze będzie nadawał się do użycia później.
Pamiętajcie, żeby nigdy nie pozostawiać pędzli po użyciu takich sobie na powietrzu, żeby Wam nie wysychały. Nawet po tych farbach akrylowych lepiej to wymyć i mieć potem spokój, niż potem je ciężko starać się przywrócić do życia. Oczywiście wałków tak samo to dotyczy. Natomiast po farbach olejnych to jest dużo więcej roboty, jest to nieprzyjemna robota, bo to jest tłuste, to dosyć długo trzeba się z tym męczyć. Więc jeżeli malujecie farbą olejną, to też możecie, nawet dałbym Wam radę taką, kupcie sobie pędzel taki, który jak pomalujecie, potem oczywiście jak w międzyczasie, jak macie jakąś przerwę od malowania, ale jeszcze wiecie, że będziecie malować w najbliższym czasie, to jeszcze go ratujcie dowolnym rozcieńczalnikiem. Ale jak już skończycie malować, żeby już więcej się nie brudzić i nie srać z tymi rzeczami, to po prostu pędzel taki można wyrzucić. Tym bardziej, że one kosztują parę złotych, czy tak samo oczywiście wałek. Więc te parę złotych po zużyciu lepiej być może wyrzucić, niż się babrać z takimi rzeczami, które są dosyć brudne i dosyć śmierdzące. Mówię o rozpuszczalniku szczególnie. No i z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następny. Jak ktoś ma pytania, śmiało piszcie, dzwońcie. Na razie, cześć.